Cześć moi drodzy, dzisiaj na rynku ultra nietuzinkowy zegarek, czyli Hermes Arceau, a podmodel nazywa się Le Temps Suspendu, czyli czas zawieszony. Arceau obręcz to jest akurat model firmy Hermes, który już chyba jest od lat siedemdziesiątych, a sama firma Hermes ma no, ponad stuletnią tradycję w produkcji zegarków, więc, więc nie jest to żaden, żaden newcomer, także są właścicielami firmy w dwudziestu pięciu procentach firmy Vaucher Manufacture, czyli firmy, która produkuje mechanizmy, a także są właścicielami firm, które produkują koperty, no w zasadzie przejęli je, koperty i tarcze, także są całkowicie niezależni zegarkowo. Nie jest to żaden, jak to mówią facebookowcy, czy też forumowicze, czasami majtkowiec. Pełnoprawne zegarki wysokiej klasy mają także wiele własnych mechanizmów, a ten model, który tutaj pokazuję, ma jeden z ciekawszych mechanizmów i zaraz o tym. Za projekt komplikacji odpowiedzialny jest nikt inny jak Jean-Marc Videres, wspaniała persona świata zegarmistrzowskiego, który współpracował z takimi markami jak Van Cleef and Arpels czy, czy, czy na przykład Fabergé, Hermes i, i nie tylko, właściciel studia Agenhor, tworzącego komplikacje, całe mechanizmy i dokładki. W dwa tysiące siedemnastym roku mieliśmy okazję się spotkać na Time to Meet C H dwadzieścia cztery, a z prawej strony Marco Boracino, który jest C E O Singera. Tutaj jest mechanizm właśnie Singera, który był zrobiony przez Agenhor, a ostatnio Moser zaprezentował Streamlinera z mechanizmem także robionym przez Agenhora. Natomiast tutaj mamy fragment zdjęcia komplikacji Hermes, o którym mówimy, tutaj retrograde i cały, cały moduł ukrytych, ukrytego czasu. Le Temps Suspendu jest całkiem sporym zegarkiem, ma czterdzieści trzy milimetry, ale jak widzicie profil jest niesymetryczny, tak? Czyli część paska się chowa tutaj pod kopertą, a druga wystaje na tej ala obręczy, więc tak naprawdę nosi się troszeczkę jak, jak mniejszy, może jak czterdzieści jeden. Sama, samo zapięcie Hermes jest bardzo, bardzo fajnie wykonane. Hermes zwraca uwagę na takie rzeczy. O, zobaczcie, tutaj ten języczek odchodzi, ale możemy go docisnąć, bo on ma taki specjalny bolczyk. Zobaczcie, jak go docisnę, to nie ma możliwości, że on się wypina. To nie jest jak zwykła klamerka. I takich w firmie Hermes takich detali jest, jest bardzo dużo. Sam pasek tutaj wykonałem z, z aligatora w takim patynowanym kolorze winnym. On wygląda niby jak brąz, ale, ale jak zaświeci słońce, to, to mamy wino. Yy, tutaj widać, że ten motylek jest yy, zrobiony w ten sposób, że jedna część jest troszeczkę krótsza paska niż, niż zwykle, ale to chodzi o to, żeby się układało dobrze na nadgarstku. Sama klamerka Hermes ma kształt, kształt takiego ala strzemionka, no bo wiadomo, że firma Hermes zaczynała od, od, od uprzęży, od, od, od siodeł, od tego typu rzeczy, tak jak na przykład Louis Vuitton od, od kufrów, to, to Hermes był firmą, firmą rymarską. Zresztą można zobaczyć, że Hermes na wielu plakatach czy też swoich historycznych reklamowych zdjęciach to, to jest opisane jako Hermes Sellier. Sellier, czyli, czyli taki rymarz prawdziwy. A teraz pokażę Wam, jak, jak prezentuje się jedna z pierwszych komplikacji tego zegarka, czyli, czyli wskaźnik daty z funkcją retrograde. Retrograde, czyli powracające, wskazanie powracające, ono może występować w, w jakby wielu elementach zegarka, bo mogą być minuty retrograde, mogą być godziny retrograde, a tu mamy, a tu mamy datownik retrograde. Co to oznacza? Zaraz, zaraz jak przesunę do, do godziny jeden po jedenastej, bo tak tutaj się to akurat przestawia. Teraz jest trzydziesty pierwszy i w ułamku sekundy wskazówka z trzydziestego pierwszego przeskoczy na, na jeden. Yy, czyli nie jest to ruch, ruch ciągły, czyli po prostu wskazówka ma ruch powrotny i później zaczyna odliczanie. O, zobaczcie, uwaga, pyk. I już mamy jeden. Yy, natomiast sama, yy, teraz przesunę troszeczkę dalej, żeby już to, ta zmiana daty w mechanizmie nam nie przeszkadzała. A teraz Wam pokażę, jak działa ukryty czas. Z lewej strony mamy przycisk. Jak go naciskamy, to co się dzieje? Uwaga. Wskazówki ustawiają się w takiej dziwnej pozycji, że są to godzinowa przed dwunastką, minutowa za, a, a datownik wtedy się chowa. O co chodzi? Jest to taka, tak jak mówiłem, romantyczna komplikacja, jakby sprawiająca, że na co dzień możemy, możemy nosić zegarek w taki sposób, że, że nie widzimy w ogóle, który, która jest godzina i jakby jest to godzina na zawołanie, tak? Czyli w żaden sposób, no jeżeli nie chcemy, żeby nam zegarek przeszkadzał, żebyśmy myśleli o czasie, o dacie, o tym wszystkim, to, to jakby ten czas jest uśpiony, a wtedy, kiedy mamy ochotę, naciskamy przycisk i tylko my to widzimy. Jest to dosyć taka no, nietuzinkowa komplikacja, bo ona w zasadzie nie, nie wydaje się być taką bardzo użyteczną, ale na tym, na tym polega cała magia, tak? Żeby tworzyć zegarki, które, które mają coś w sobie e, uśpionego, które mają coś, coś więcej niż, niż taka zwykła praktyka, która jest, do której kiedyś, kiedyś zostały stworzone. Ja uważam, że Hermes zrobił tutaj naprawdę niesamowitą robotę, bo, bo ta komplikacja jest bardzo, bardzo wysokiej klasy. A tak samo wysokiej klasy jest wykonanie, jakby samo wykonanie i projekt. Zobaczcie na tę jeden, dwa, trzy, są jakby na osobnym elemencie, cztery, pięć, sześć na innym, dwunastka na osobnym. Jest to przepięknie zaprojektowane i wykonane. Tak? Mamy tutaj różne gradacje, jeśli chodzi o, o cyferblat, czyli przy, przy tym datowniku mamy takie ala młotkowanie. Dalej mamy na środku tarczy gilosz i, i te gładkie, gładkie elementy. Cały zegarek, tak jak mówiłem, mimo, mimo tego w, w swojego dosyć Dużego rozmiaru, no, nie leży, nie leży w ogóle źle nawet na małych nadgarstkach. Jednocześnie ta koronka na godzinie drugiej jest taka interesująca, intrygująca. E, zapięcie. Do tego mamy ciekawy, bardzo ciekawy profil, tak jakby górny, górny element jest, jest bardziej wypukły, później mamy wklęsły. E, tak, tak prezentuje się na moim nadgarstku. O, tutaj mamy ten przycisk i, i widać dokładnie profil koperty, a sam, sam dekiel z klasycznym motywem firmy Hermes bardzo ładnie wygląda. Mam nadzieję, że Le Temps Suspendu spodobał się Wam tak, tak jak mi. Przepiękny zegarek. Zapraszam Was do subskrypcji kanału. Koniecznie dajcie w komentarzach znać, jak podoba Wam się taka niecodzienna komplikacja i, i zegarek, który jest romantycznie bezużyteczny. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć!